Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Przemek, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Tworzymy mapkę Escape. Dzisiaj w trochę innej scenerii, ponieważ jest to odcinek poradnikowy. Dlaczego robię ten odcinek? Bo w komentarzach wiele razy pojawiało się pytanie, w jaki sposób zrobiłem zbroję, jak enchantowałem na tak wysokie levele. Przemek, zrobisz poradnik, please. Więc jest poradnik, proszę bardzo. Dzisiaj chciałem wam zaprezentować cztery filtry do MCEdita, dzięki którym byłem w stanie zrobić niektóre rzeczy w mapce. Za jakiś czas będą się pojawiały właśnie takie poradniki, jak zrobiłem niektóre rzeczy bardziej szczegółowo. I to będzie taki pierwszy z nich. Więc tak, dzisiaj zaprezentuję, jak stworzyć uzbrojone moby, czyli ubrane w jakieś zbroje, miecze i tak dalej, które chcemy sobie wybrać. W jaki sposób enchantować itemy, w jaki sposób dodawać atrybuty na zbroje i różne inne przedmioty oraz w jaki sposób modyfikować potionki. Potionek jeszcze nie użyłem, ale mam zamiar ich użyć na pewno w swoim escape'ie. A więc co, zacznijmy może od tego, co należy przygotować w grze, żeby móc później użyć MCEdita do stworzenia tych rzeczy, które chcemy stworzyć. A więc tak, zacznijmy od uzbrojonych mobów. Pierwsze musimy postawić sobie skrzynkę w miejscu, gdzie chcemy, aby stał nasz stworzony mob. Następnie do tej skrzynki wsadzamy następujące itemy na tych slotach, na których te itemy muszą się znajdować. Jest to ważne, ponieważ może to nie zadziałać. W przypadku zbroi jest to jeszcze w miarę do zniesienia, ponieważ jeśli na przykład przestawiłbym to w ten sposób, to i tak wszystko pójdzie ok. Jeśli jednak chciałbym nałożyć blok na głowę moba, to wtedy już on musi się znajdować w tym miejscu, gdzie hełm. Pierwszy slot zarezerwowany jest dla rzeczy trzymanych w ręce. Może to być jakiś miecz, kij, cokolwiek. Następnie mamy buty, spodnie, napierśnik i hełm. Więc należy ustawić sobie to wszystko w tych skrzynkach. No i później przejdziemy do MCEdita i pokażę, co dalej należy zrobić. Kolejną rzeczą jest enchantowanie itemów. Tutaj również musimy postawić skrzynkę i następnie po prostu wrzucić do tej skrzynki itemy, które chcemy zenchantować. Mogą to być jakiekolwiek itemy. Może to być sztylet, czyli w tym przypadku przerobiony kijek, miecz, jakikolwiek item. Jeśli chcemy nadać jakiś atrybut na jakiś przedmiot, robimy to w ten sam sposób. Wrzucamy do skrzynki różne przedmioty i później przechodzimy do MCEdita. Jeśli jednak chcemy zedytować potionki, musimy wrzucić do skrzynki potionki. Muszą to być potionki z narzuconym jakimś efektem, czyli tam regeneracja i tak dalej. Nie może to być butelka z wodą. Taki kolor, jaki ma potionka w tym momencie, będzie miała po zedytowaniu.
Także na to też należy zwrócić uwagę. Jeśli chcemy, żeby tekstura była jakiegoś koloru, no to właśnie taki kolor musimy użyć. Jeśli chcemy też, żeby nasza mikstura była rzucana, musimy włożyć miksturkę rzucaną. Dobra, to chyba tyle, więc przejdźmy do MCEdita. Widzimy się za chwilę. Cześć! Dobra, jesteśmy już z powrotem. Znajdujemy się już w MCEdicie. Tutaj widzicie moją postać tam, gdzie skończyłem. I skrzynki oraz te kontenery, w których chciałbym przechowywać stworzone moby. Zaczniemy sobie od mobów. Pierwsze co to musimy zaznaczyć skrzynki. Następnie wybrać zakładkę filtry i wybrać filtr CreateGearedMobs. Wszystkie filtry, które dzisiaj prezentuję, są filtrami napisanymi przez Setblinga. Oczywiście w opisie macie link do filmu, do strony Setblinga, gdzie znajdziecie zarówno link do ściągnięcia tego filtra, jak i film Setblinga, w którym on tłumaczy działanie tych filtrów po angielsku. A więc co, wybierzmy sobie tutaj na przykład zombiego. Mamy do wyboru cztery różne moby. Możemy też zaznaczyć, żeby to było dziecko lub villager. A następnie możemy poniżej ustalić szansę procentową na wypadnięcie danego itema. Czyli jeśli ja bym chciał, żeby na przykład to, co mob ma na głowie, na 100% wypadło, no to ustalam sobie 100% i jestem absolutnie pewien, że po zabiciu tego moba wypadnie mi ten item. Więc kliknijmy przefiltruj i pierwszą rzecz mamy załatwioną. Kolejną rzeczą jest nadawanie enchantów. Robimy to w ten sam sposób. Zaznaczamy skrzynkę, wchodzimy w zakładkę filtry, tym razem wybieramy filtr enchant i następnie wybieramy enchant, który chcemy nadać. Może to być jakikolwiek enchant. Nie jestem tylko pewien, czy da się połączyć kilka protection na jednej zbroi, czyli Fire Protection, Projectile Protection i Blast Protection. Musimy to sprawdzić, ale to może kiedy indziej. A więc co, możemy sobie nadać jakikolwiek tylko chcemy efekt. Ja najczęściej nadaję Unbreaking, ponieważ to się przydaje w mapkach, gdzie nie chcemy, żeby dane itemy się zniszczyły. A zróbmy też, nadajmy te same efekty na itemki, które będziemy później jeszcze nadawać atrybuty. Pokażę wam, że można jednocześnie i nadać enchant i atrybut. Klikamy filtruj i tą kolejną rzecz mamy załatwioną. Teraz zaznaczamy sobie kolejną skrzynkę, gdzie trzymamy itemy, którym chcemy nadać atrybuty. Znowu naciskamy przycisk Filter i wybieramy Add Attribute Modifier. Tutaj mamy do wyboru 5 atrybutów, które możemy nadać tym itemom.
Zwiększenie lub zmniejszenie maksymalnej ilości życia, zwiększenie lub zmniejszenie wykrywalności przez moby, zwiększenie lub zmniejszenie damage'a, który zadajemy, zwiększenie lub zmniejszenie prędkości, z którą się poruszamy, zmniejszenie lub zwiększenie odporności na odrzut. Wybierzmy więc sobie może życie, bo to jest najłatwiej zaprezentować. I wybierzmy sobie jedną z tych trzech opcji. Co to oznacza? Możemy dodać jakąś liczbę, czyli na przykład jedno serduszko, dwa serduszka. Jeśli chcielibyśmy dodać jedno serduszko, musimy wpisać dwa, ponieważ jedno serduszko tak naprawdę składa się z dwóch jednostek, z dwóch połówek serduszka. I jedynka oznacza pół serduszka. W każdym razie dodajmy, możemy też dodać procenty albo pomnożyć przez jakąś ilość procent. My dodamy procent, ale dodamy minus 50%. Czyli tak naprawdę odejmiemy. A tutaj jeszcze musimy wpisać cokolwiek. Tak naprawdę nie ma to większego wpływu dla gracza, on tego nie będzie w stanie zauważyć żadnej różnicy, ale musimy tutaj coś wpisać, żeby gra się nie skraszowała. Klikamy przefiltruj i po sprawie. Kolejną rzeczą będą potionki. Znowu wchodzimy w filtry. Tym razem jednak wybieramy filtr, który nazywa się... Gdzie to jest? Gdzie to jest? Tu. ModifyPotions jest. A teraz możemy wybrać sobie któryś z efektów. A może to być na przykład Jump Boost, co jest bardzo fajne moim zdaniem. Ciekawy jest też Instant Damage, ale też Poison, ponieważ możemy zrobić truciznę trwającą na przykład 2 sekundy, tak żeby odjęła nam do pół serduszka, jeśli ustawimy odpowiedni duży level tego efektu. Ustawmy sobie Jump Boost na dziesiątkę na powiedzmy 3 sekundy, tak że będziemy mogli tylko wyskoczyć i tylko raz skoczyć na tak dużą wysokość. Klikamy przefiltruj i tą rzecz również mamy załatwioną. Zrobiliśmy już wszystko, co chciałem Wam pokazać w tym odcinku. Przejdźmy więc z powrotem do Minecrafta, żeby zobaczyć wyniki naszej pracy. Dobra, jestem już z powrotem w Minecrafcie, w tym samym miejscu, gdzie wyszedłem z gry. Jak widać, pojawiły nam się już tutaj moby. Moby, które mają nałożone na sobie to, co wstawiliśmy do skrzynek. Jak widać, zombie z dynią nosi na głowie dynię. Może to być jakikolwiek blok, więc możemy tworzyć naprawdę masę różnych kombinacji. A te dwa zombiaczki mają ciekawe zbroje. Zapytacie pewnie, o co chodzi z tymi zbrojami, czemu są takie zedytowane. Nie wiem, czy pamiętacie, w zeszłym odcinku mówiłem, O tym, że jeśli ktoś ma ochotę i czas, może zrobić zbroję paladyna, która mi no, średnio wychodziła. Dostałem jak na razie dwie prace, tą po lewej i tą po prawej, ty się nie liczysz. I teraz prośba do was, żebyście wybrali, która zbroja bardziej wam się podoba. To jest zbroja numer... Ups, zbroja numer 1, to jest zbroja numer 2, zbroja numer 1, zbroja numer 2. Więc tak, to jest zbroja numer 1, nadesłana później, łącznie z nową teksturą tarczy. Tak jak widzicie, wstawiłem tą tarczę do ręki, żeby można było łatwiej to zaprezentować. Zbroja prezentuje się bardzo ciekawie moim zdaniem. Wygląda naprawdę jak na średniowiecznego rycerza. Ta zbroja została nadesłana wcześniej. No i ten zombie trzyma moją starą tarczę, więc prosiłbym was też o wybranie, czy lepsza jest nowa tarcza, czy stara tarcza. W tym skinie mamy też dodane, zbroja sięga o wiele niżej, mamy takie jakby tunikę. Zombie ma też pelerynkę z tyłu i ręce są całe obudowane w zbroi. Hełm mamy w kształcie, hełm cały jest zabudowany ze wszystkich stron. Z przodu mamy taką złotą obramówkę, co też wygląda bardzo fajnie. Ewentualnie jeśli autorzy prac się zgodzą, będziemy mogli jakoś może zmiksować te dwa skiny ze sobą. W każdym razie piszcie w komentarzach, który skin bardziej wam się podoba, jedynka czy dwójka i która tarcza jest lepsza, stara czy nowa. I wtedy po prostu wybierzemy tą lepszą, którą dodam już na stałe do Resource Packa. A tutaj jeszcze tylko pokażę tę tarczę, jak to wygląda. To jest nowa tarcza, a to jest stara tarcza. Nowa, stara. Nowa, stara. Nowa, stara. Nowa, stara, nowa, stara, nowa, stara, nowa, stara. Dobra, nieważne. Więc tak. Wracając do naszego poradnika. W tych trzech skrzynkach powinniśmy mieć itemy, które chcieliśmy zrobić. Tutaj powinniśmy mieć zenchantowane itemy na Unbreaking. Tak, udało nam się. Wszystkie itemy zostały zenchantowane na Unbreaking 10. Tak, w taki sposób właśnie nadaje tak wysokie levele enchantingom. Tutaj powinniśmy mieć itemy zenchantowane, ale jednocześnie z atrybutem minus 50% życia. Jak widać, udało nam się to osiągnąć. A teraz trochę o atrybutach. W jaki sposób atrybuty działają? Taka zbroja działa na dwa sposoby. Po pierwsze, jeśli jest założona w tych slotach, wtedy odejmuje te 50% życia, ale również jeśli ją trzymamy w ręku, jeśli jest ona w aktywnym slocie w ten sposób, wtedy również działa ten atrybut.
Dlatego można tworzyć różne ciekawe bronie, które na przykład zwiększają, zmniejszają życie, zwiększają speeda na przykład, ale tylko wtedy, kiedy trzymamy tą broń. Co jest bardzo ciekawą opcją, więc jeśli pomiksuje się te wszystkie rzeczy, które przedstawiłem, można stworzyć naprawdę genialne rzeczy. Jakieś customowe moby z enchantowaną zbroją nałożoną na siebie z efektem zwiększającym szybkość lub cokolwiek innego. Można też zwiększyć procent wypadania, szansę wypadania danej rzeczy. Także jak mówiłem, to powinna wypaść nam głowa. O Boże, jaka zbroja. Możemy też rzucić na moby efekty jakichś potionków. Tak, wypadł nam hełm. Tutaj powinna wypaść nam dynia i tak dalej. Tak, więc kombinując w ten sposób możemy stworzyć naprawdę epickie nowe moby, nadając im różne enchantowane bronie i ekwipunek. Więc tak, to już mówiłem. I te wszystkie itemy działają, tak jak mówię, na dwa sposoby. Jeśli są założone lub jeśli trzymamy je w ręce. Pokażę teraz, jak to działa. Zmieniłem game moda na survival. Tak jak widać, jeśli trzymam item, życie zostaje zmniejszone o połowę. Tylko zniknie ten czat. Czacie, sio. Dziękuję. Jak widać, życie jest zmniejszone o 5 serduszek. Jeśli jednak nałożyłbym to, zostanie zmniejszone jeszcze o 50%. Czyli to, co mamy, jeszcze 50% mniej. Więc jak widać, mamy jeszcze mniej życia. Dobra. No i ostatnią rzeczą, którą zrobiliśmy, były potki na Jump Boost. Jak widać, butelka wody nie została zenchantowana, natomiast wszystkie te potki, które zrobiliśmy, działają. Zaprezentuję to teraz, tylko zmienię game moda, żeby się nie zabić. Rzućmy sobie potkę na skok i od razu wyskoczmy w górę. Jak widać, skaczemy o wiele wyżej. Jesteśmy w stanie wykonać dwa skoki przez 3 sekundy. Jeśli ustawilibyśmy czas na sekundę, wtedy wykonalibyśmy tylko jeden skok. Ale i tak wygląda to naprawdę fajnie. Wyobraźcie sobie tak wysoko skaczące pająki. Co to by było? <laughs> No. Efekty możemy łączyć ze sobą, czyli możemy stworzyć miksturkę, która jednocześnie daje nam na przykład szybkość, ale zwiększa głód, albo zmniejsza ilość życia, albo zadaje nam jakieś obrażenia. Możemy więc łączyć ze sobą efekty, żeby stworzyć różne customowe miksturki. W jaki sposób to robić? Wystarczy, nie zapisując zmian, nakładać jedna zmiana po drugiej. Po prostu zmienić Zmienić miksturkę, którą chcemy nadać i jeszcze raz kliknąć przycisk filtru i tak w kółko. Wtedy te efekty zostaną nadane jeden po drugim. Jeśli jednak zapiszemy grę i spróbujemy jeszcze raz, efekty zostaną wymazane i zaczną być nadawane od zera. To chyba sorry za cięcie, coś mi się tutaj wyłączyło przez przypadek, już jestem z powrotem. I to chyba tyle, co chciałbym powiedzieć w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, pamiętajcie, że możecie zostawić łapkę w górę, skomentować ten film lub dodać do ulubionych. Jeśli chcecie, możecie też zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco z publikowanymi przeze mnie materiałami. No i co? Dzięki za uwagę. Ja nazywam się Przemek. Do zobaczenia w innych moich filmach z tej serii. No i cześć!